Triumf konfetti to sztab wyborczy zwycięskiej Platformy Obywatelskiej. Ponad 44% poparcia.
Jak się pan czuje, kiedy w swoim programie z maja piszecie o prywatyzacji szpitali, później rakiem wycofujecie się z tej propozycji, mówiąc, że takiego zapisu nie było? Jest, on jest, ja go mam tutaj przed sobą. Jakby pan chciał, mogę zacytować.
Proszę się nie krępować.
Proszę bardzo, proszę bardzo, Narodowy Program Ochrony Zdrowia. Jest, prywatyzacja będzie służyła poprawie efektywności, a więc podniesienia jakości usług oraz obniżenia ich kosztów, nie ma powodów i tak dalej, i tak dalej. To jest program ochrony, to jest program, proszę pana, zaraz panu pokażę okładkę.
Ale czego prywatyzować? Ale proszę powiedzieć.
O, to jest program Platformy Obywatelskiej, podstawy programu politycznego Platformy Obywatelskiej, Warszawa 2007.
Nie, w okładce nie. Ale panie prezydencie, widać, że pan jest źle przygotowany.
No więc
Pan jest źle przygotowany do tego fragmentu dyskusji.
wyście tego nie napisali?
Nie ma tam słowa o szpitalach. Gdyby pan wiedział,
Ale to odpowiada pan Aleksander
Dobrze.
czy pan wie, panie prezydencie,
Kwaśniewski.
Dobrze.
ile procent, czy pan wie?
Panie przewodniczący, odpowiada pan Aleksander Kwaśniewski.
Szpitale rządzą się takimi samymi zasadami rachunku ekonomicznego, jak i inne podmioty gospodarcze. Prywatyzacja będzie służyła poprawie efektywności.
Może pan pozwoli?
Jak to nie jest o szpitalach, to ja rozumiem, że to jest o mnie.
Zaczyna mieć takie podejrzenie i mało tego, mam niejasne wrażenie, że ona się zapierała przed wykonaniem pewnych poleceń.
Za kontrowersji zapoznać dla obwiniana.
I to była między innymi przyczyna, dla której była niekonsekwentna w pewnych propozycjach, które rzucała, a później ich nie doprowadzała do końca.
Będę także w tej kwestii bardzo
Że ona nie była chętnym kooperantem.
rzetelny.
Pani, że pani Serocka współpracowała z CPA, że była odwróconą
Okazało, że zostało naruszone prawo, interes
Niestety zaczynam
agentką.
państwa, Mariusz Kamiński kontrowersji zapoznać dla
mieć takie podejrzenie i mało tego, mam niejasne wrażenie, że ona się zapierała przed wykonaniem pewnych poleceń premiera.
obwiniana.
I to była między innymi przyczyna, dla której była niekonsekwentna w pewnych propozycjach, które rzucała, a później ich nie doprowadzała do końca.
Także w tej kwestii bardzo
Że ona nie była chętnym kooperantem.
Gdyby się okazało, że zostało naruszone prawo, interes tej interes państwa, Mariusz Kamiński przestanie być. Obwiniana także o pewne rzeczy, które nie okazywały się do końca prawdziwe, więc będę także w tej kwestii bardzo rzetelny.
Mam niejasne wrażenie, że ona się zapierała przed wykonaniem.
Będę chciał rzetelnie zbadać wszystkie okoliczności. Gdyby się okazało, że zostało naruszone prawo, interes tej służby lub interes państwa, Mariusz Kamiński przestanie być.
I to była między innymi przyczyna, dla której była niekonsekwentna w pewnych propozycjach, które rzucała, a później
Obwiniana także o pewne rzeczy, które nie okazywały się do końca prawdziwe, więc będę także w tej kwestii bardzo rzetelny. Będę chciał rzetelnie zbadać wszystkie okoliczności.
I to była między innymi przyczyna, dla której była niekonsekwentna w pewnych propozycjach, które rzucała, a później ich nie doprowadzała do końca.
Gdyby się okazało, że zostało naruszone prawo, interes tej służby lub interes państwa, Mariusz Kamiński przestanie być.
Że ona nie była chętnym
Obwiniana także o pewne rzeczy, które nie okazywały się do końca prawdziwe, więc będę także w tej kwestii bardzo rzetelny.
I to była między innymi przyczyna, dla której była niekonsekwentna w propozycjach, które rzucała,
Będę chciał rzetelnie zbadać wszystkie okoliczności. Gdyby się okazało, że zostało naruszone prawo, interes tej
że ona
Zwracam się do pana ministra Kamińskiego.
Proszę mi ujawnić na prawdziwy, sprawiedliwe prawdę. Proszę o
Proszę mnie zniszczyć taśmę. Powtarzam, jedna się zabiła, druga walczy o to życie tutaj. Przepraszam,
Sytuacja trwa kilka minut. Pani poseł się rozgląda, czy nie będzie interwencji funkcjonariuszy. Dopiero po mniej więcej 10 minutach chowa torbę z pieniędzmi do swojej torebki. Gdybyśmy chcieli tę sprawę rozgrywać politycznie, gdyby nas interesowało tylko pani poseł z Platformy Obywatelskiej, mielibyśmy sukces 8 września. Chcieliśmy operację doprowadzić do końca i doprowadziliśmy ją do końca.
Bo ten telefon, którego byłeś świadkiem, świadczy o tym, że dobierają mi się do dupy. Ale jeżeli jest tylko za friko, to to pieprze. Widzisz, co robi CBA i cała reszta. Bo jest coś do wzięcia. Jest możliwość załatwienia sprawy i może na tym byś ugrał coś.
Rysuje się jakaś szansa na temat związany ze służbą zdrowia.
Tak. Ja mam grupę ludzi, którzy mają, tworzą wiadomo, prawo i tak dalej, ale przede wszystkim mają ogromną wiedzę na temat tego, co będzie w przyszłości, czyli prywatyzacja jednostek organizacyjnych służby zdrowia. Będzie racjonalizacja sieci szpitali. Będą samorządy zbywały majątki trwałe, czyli będą i sprzedawać, i przekształcać szpitale w spółki prawa handlowego. Będzie medycyna prywatna, będą szpitale prywatne. Od czego się będzie zaczynało? Od tego, że trzeba będzie stanąć do przetargu i kupić szpital.
Gdzie ja zarabiam?
Gdzie zarabiasz?
I jak zarabiam?
Są budynki, przychodnie, w centrum miasta.
No.
Jak to ruszy, to będą ci mieli dwa którzy pierwsi będą wiedzieć. Najpierw to podziel się wszystkim na ziemię. Tak jak na przykład u mnie na zachodzie są szpitale, sanatoria w pięknych obiektach również zabytkowych, które będą przekształcane. U nas w Polsce się przede wszystkim to ja mówię do nich, a oni mnie słuchają. Tak interesuje Warszawa. Najpierw będzie dochodziło do likwidacji, do przekształcenia, a później zbycia.
Natomiast jeżeli będzie na przykład ze szpitala czy z przychodni tworzona spółka prawa handlowego, to przejmujesz i budynek, i strukturę, i ludzi.
Jak to zrobić?
Od tego będziemy my. Będzie pierwszy machet kanclerka z mojej grupy. To wszyscy czekają na ustawę. Ma być w sierpniu, ale Religa jej nie wprowadził. Natomiast w momencie, kiedy ruszy nowy parlament, on ruszy od grudnia. Podejrzewam, że przed pierwszym pół roku, gdzieś koło maja, czerwca, można spodziewać się, że machina ruszy. Biznes na służbie zdrowia będzie robiony.
W programie Platformy Państwo nie znajdziecie, żeby prywatyzować w Polsce szpitale.
W swoim programie z maja piszecie o prywatyzacji szpitali.
Nie ma tam słowa o szpitalach.
Szpitale rządzą się takimi samymi zasadami rachunku ekonomicznego, jak i inne podmioty gospodarcze. Prywatyzacja będzie służyła poprawie efektywności.
Może pan pozwolić?
Jak to nie jest...
Najlepszym bezpiecznikiem dzisiaj jest odpowiedzialność Rady Powiatu, Sejmiku Województwa, Rady Gminy, która ustali ostatecznie, jaki będzie kształt umowy prywatyzacyjnej. Tam w tej umowie musi być wszystko, muszą być gwarancje, muszą być kary, muszą być zabezpieczenie.
Ale to dlaczego nie przyznawaliście tego w kampanii wyborczej?
Wie pan, kampania rządzi się swoimi prawami.
I rząd premiera Tuska chce oddać wszystkie szpitale polskim samorządom. Tak, chcemy je z mocy ustawy przekształcić w spółki, ale stuprocentowymi właścicielami tychże spółek będą polskie samorządy.
Uwały majątki trwałe, czyli będą i sprzedawać, i przekształcać szpitale w spółki prawa handlowego. Najpierw będzie dochodziło do likwidacji, przekształcenia, a później zbycia.
Samorządom.
Komercjalizacji.
Wszystkie szpitale.
Mowa o komercjalizacji, czyli sytuacji, w której gmina ma przekształcony jest szpital w spółkę.
To samorząd będzie podejmował ewentualne decyzje o komercjalizacji tego czy innego szpitala. Cały majątek przekształconych szpitali w spółki prawa handlowego trzeba przekazać samorządowi.
Na przykład do szpitala, czyli tworzącą spółka prawa handlowego, to przejmujesz i budynek, i biura, i ludzi.
Platforma nie sprywatyzowała i nie sprywatyzuje żadnego szpitala w Polsce.
Natomiast jak to zrobić? To przepisy taką ustawę.